Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści. Rozdział 2. Psychologia percepcji krótkich treści. 2.4 Znaczenie emocji w odbiorze krótkich komunikatów. Zagadnienia. 2.4.1 Emocje jako katalizator uwagi. 2.4.2 Typy emocji i ich zastosowanie w mikrotreściach. 2.4.3 Emocjonalne słowa i ich rola. 2.4.4 Emocje w wizualnej mikrotreści. 2.4.5 Emocje a decyzje zakupowe. 2.4.6 Przykłady emocjonalnych mikrotreści. 2.4.7 Narzędzia wspierające analizę emocji. 2.4.8 Równowaga między emocjami a informacją. 2.4.9 Wpływ emocji na zapamiętywanie treści. 2 kwietnia 2010 roku. Podsumowanie. Emocje odgrywają kluczową rolę w sposobie, w jaki odbiorcy reagują na krótkie treści. Są one nie tylko szybciej przetwarzane przez nasz mózg, ale także silniej wpływają na zapamiętywanie i dalsze działanie. Dobrze zaprojektowana mikrotreść, która wywołuje odpowiednią reakcję emocjonalną, ma większą szansę na zwrócenie uwagi, wywołanie zaangażowania oraz zbudowanie relacji z odbiorcą. W psychologii percepcji uważa się, że emocje są jednymi z najważniejszych wyzwalaczy uwagi. Treści, które wzbudzają emocje niezależnie od tego, czy są to emocje pozytywne, jak radość, czy negatywne, jak strach, mają większe szanse na zatrzymanie uwagi odbiorcy. Efekt pierwszeństwa emocjonalnego. Badania dowodzą, że nasz mózg szybciej przetwarza treści związane z emocjami niż te o neutralnym charakterze. W praktyce oznacza to, że krótkie komunikaty wywołujące emocje są częściej zauważane i łatwiej zapamiętywane. Emocjonalny kontekst mikrotreści. Przykładem mogą być nagłówki wiadomości, które stosują mocne, emocjonalne słowa, aby wzbudzić zaciekawienie i przyciągnąć odbiorców. Krótkie treści na portalach społecznościowych, które wywołują emocje, są częściej lajkowane i udostępniane, co zwiększa ich zasięg. W tworzeniu mikrotreści warto zwrócić uwagę na konkretne rodzaje emocji, które wpływają na odbiorców w różny sposób. Radość. Treści wywołujące pozytywne emocje, jak radość, sprzyjają dzieleniu się nimi i angażują odbiorców. Są często stosowane w kampaniach marketingowych, które chcą budować pozytywny wizerunek marki. Strach i niepokój. Emocje te mobilizują odbiorcę do natychmiastowego działania. Mogą być używane w kampaniach społecznych, np. przestrzegających przed niebezpieczeństwami, jak używanie telefonu podczas jazdy. Zaufanie i sympatia. Treści wzbudzające zaufanie mogą obejmować komunikaty o autorytetach lub znanych osobach. Dobrze działają w sektorze biznesowym, budując lojalność i wiarygodność. Zaskoczenie. Krótkie komunikaty zawierające element zaskoczenia są skuteczne, gdyż przyciągają uwagę i powodują, że odbiorca chce poznać kontekst lub pełniejszą treść. Przykład: dowiedz się, dlaczego każdy używa tego produktu. W mikrotreściach ważne jest stosowanie słów, które budują natychmiastowy przekaz emocjonalny. Przykładowe emocjonalne wyrażenia i zwroty, które mogą zwiększyć efektywność komunikatów. Pilne wezwania do działania, zwroty takie jak teraz, ostatnia szansa wywołują poczucie pilności. Podkreślenie korzyści, słowa typu niesamowite, najlepsze, oszczędność silnie oddziałują na emocje związane z satysfakcją i zadowoleniem. Pytania retoryczne, zwroty takie jak czy chcesz to przegapić, mogą wzbudzić ciekawość i lekką obawę, co często przyciąga uwagę.
Emocje mogą być wyrażane nie tylko słowami, ale również przez obrazy, kolory oraz symbole. Odpowiedni wybór elementów wizualnych wzmacnia przekaz emocjonalny mikrotreści. Warto zwrócić uwagę na kolor. Czerwony może sugerować pilność lub niebezpieczeństwo, zielony wywołuje poczucie bezpieczeństwa, a niebieski budzi zaufanie. Obrazy i ikony, wybór zdjęć, które pokazują emocje, takich jak uśmiechnięte twarze lub ikony wyrażające uczucia, np. serce, dodatkowo angażuje odbiorców i wzmacnia wydźwięk treści. Kontrast. Wykorzystanie kontrastu w mikrotreściach może przyciągnąć wzrok i podkreślić emocjonalne aspekty komunikatu. Silne emocje wywoływane przez mikrotreści mogą wpływać na proces podejmowania decyzji. Często komunikaty, które wywołują uczucie pilności lub strach przed utratą okazji, są skuteczne w zwiększaniu konwersji. Efekt strachu przed utratą. Krótkie komunikaty takie jak tylko dzisiaj lub pozostały tylko 3 sztuki są przykładami na wykorzystywanie emocji lęku przed przegapieniem okazji. Budowanie pozytywnego wizerunku. Emocje takie jak zaufanie czy sympatia mogą wpłynąć na lojalność wobec marki. Komunikaty tego typu są wykorzystywane do budowania trwałych relacji z klientami. Kilka przykładów efektywnego wykorzystania emocji w różnych kanałach. Media społecznościowe, wpisy na Facebooku lub Instagramie, które poruszają emocjonalne tematy, np. historie klientów lub proste przesłania motywacyjne, często są szeroko komentowane i udostępniane. Reklamy banierowe, krótkie, emocjonalne slogany w reklamach banierowych mają za zadanie szybko przyciągnąć uwagę, np. nie czekaj, odkryj magię tego produktu. E-mail marketing, emocjonalny tytuł w e-mailu może znacząco zwiększyć otwarcia, np. nie przegap tej wyjątkowej okazji. Twórcy mikrotreści mogą korzystać z narzędzi wspomagających analizę emocji, by dostosować przekaz do oczekiwań odbiorców. BuzzSumo pozwala analizować popularność i zaangażowanie treści, co pozwala zrozumieć, jakie emocje są najczęściej wywoływane wśród odbiorców. Grammarly z funkcją analizy tonu umożliwia dostosowanie tonu wypowiedzi, by osiągnąć zamierzony efekt emocjonalny, czy to pozytywny, czy bardziej pilny. Canva – narzędzie, które ułatwia tworzenie emocjonalnych obrazów i grafik, co jest szczególnie przydatne przy budowaniu wizualnych mikrotreści. Choć emocje są ważne, istotne jest, aby przekaz emocjonalny nie przysłonił wartości merytorycznej treści. Warto stosować emocje w sposób wyważony, aby unikać manipulacji emocjonalnej. Odbiorcy szybko rozpoznają, gdy emocje są nadużywane, co może obniżyć ich zaufanie. Zachować spójność przekazu. Emocje muszą być zgodne z wartościami marki lub produktu, aby mikrotreść była autentyczna i wiarygodna. Emocje mają silny wpływ na to, jak dobrze odbiorcy zapamiętują treści. Emocje o dużej intensywności, zarówno pozytywne, jak i negatywne, mogą prowadzić do lepszego zapamiętania. Przykłady. Utrwalanie emocjonalnych wspomnień, mikrotreści, które wzbudzają pozytywne emocje, takie jak humor, są częściej pamiętane przez odbiorców i skłaniają do powrotu do marki. Efekt flashbulb. Treści wywołujące silne emocje, np. strach lub podekscytowanie, mogą być zapamiętane w bardzo szczegółowy sposób, co oznacza, że emocjonalne mikrotreści mogą być skutecznym sposobem na długotrwałe utrwalanie w świadomości.
Emocje w mikrotreściach pełnią funkcję magnesu, który przyciąga uwagę, wzmacnia odbiór i zwiększa prawdopodobieństwo zapamiętania treści. Dzięki świadomemu stosowaniu emocji, twórcy mikrotreści mogą wpływać na percepcję, reakcje i decyzje odbiorców, a także budować silne relacje z marką. Jednak kluczem jest równowaga. Przekaz emocjonalny powinien być autentyczny i dostosowany do wartości oraz oczekiwań odbiorców, aby mikrotreści nie traciły na wiarygodności i autentyczności. Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści? Rozdział 2. Psychologia percepcji krótkich treści. 2.4 Znaczenie emocji w odbiorze krótkich komunikatów.